W dniu pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku weszła w życie ustawa wprowadzająca nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Posłanka Ewa Wolak brała udział w nadzwyczajnej podkomisji, która pracowała nad nowymi przepisami.
W dbałości o środowisko naturalne, w dbałości o gospodarowanie odpadami komunalnymi Sejm podjął decyzję o zmianie gospodarowania odpadami komunalnymi.
W pracach nad nowymi rozwiązaniami kierowano się głównie ochroną środowiska oraz tym, żeby polskie prawo spełniało dyrektywy Unii Europejskiej.
Jest dyrektywa unijna, która zobowiązuje nas do zmniejszania ilości odpadów biodegradowalnych, a także do zwiększania recyklingu. Mamy zaśmiecone lasy, mamy zaśmiecone rowy przydrożne, ale mamy też świadomość, to pokazują badania, że co trzeci Polak nie ma podpisanej umowy na wywóz nieczystości. No i tak po prostu nie może być. Więcej produkujemy, a mniej trafia właśnie, mniej jest zdiagnozowanych odpadów, więc one gdzieś się muszą, one gdzieś się muszą podziać. Nawet tu mam liczby. Odpady komunalne w dwa tysiące dziewiątym roku na jednego mieszkańca w kilogramach trzysta szesnaście wytworzonych, a zebranych tylko dwieście sześćdziesiąt cztery kilogramy. W ustawie też są zapisy, które mówią o tym, że jeśli mieszkaniec będzie segregował odpady na miejscu u źródła, to ta opłata stała powinna być zdecydowanie mniejsza, a gmina też jest zobowiązana do właśnie organizacji selektywnej zbiórki odpadów.
Polscy leśnicy wiążą z nowymi przepisami ogromne nadzieje. Leśnicy mają nadzieję, że nowe prawo spowoduje, że z lasów znikną dzikie wysypiska śmieci, które są dla środowiska naturalnego olbrzymim problemem.
To trzeba wyegzekwować, żeby każdy mieszkaniec gminy, jeżeli żyje w tej gminie, jeżeli oddycha, to na pewno także wytwarza śmieci i po prostu no, te śmieci musi gdzieś zdeponować, za ich wywóz i zdeponowanie musi zapłacić. Gmina powinna być zainteresowana, żeby cały teren gminy, a szczególnie lasy położone w granicach gminy, po prostu były wolne od śmieci. Jeżeli gmina nastawia się na turystykę, na rekreację, bądź to osób przyjezdnych, bądź też własnych mieszkańców, no to powinna być zainteresowana tym, żeby te lasy były czyste, żeby były wizytówką gminy, gminy zadbanej, gminy ekologicznej.
Zgodnie z nowymi przepisami właściciele nieruchomości będą mieli obowiązek wnoszenia opłaty na rzecz gminy.
Jeżeli przyjmiemy, że ktoś będzie zmuszony zapłacić za wywóz śmieci, no to żeby musiał być jednostką wybitnie aspołecznie nastawioną i złośliwie, żeby już, jeżeli ma zapłacone za wywiezienie śmieci, to własnym kosztem i staraniem wywozić je do lasu, narażając się na przykład na ujawnienie tego faktu.
Można rozwiązać problem dzikich wysypisk śmieci, jeśli gminy będą odbierały wszystkie odpady od właścicieli nieruchomości.
Wtedy nie będzie miało sensu pozbywanie się ich nielegalnie i wyrzucanie ich w lesie czy na łąkach. Nowe przepisy to olbrzymia szansa dla naszego środowiska naturalnego.
Jestem przekonana, że nowy system gospodarowania odpadami daje szansę na to, że nasze środowisko naturalne będzie zadbane, będzie czyste, że nie będziemy mieli tak dużej ilości odpadów w lasach.
Ustawa o zmianie ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach całkowicie zmienia zasady gospodarowania odpadami. Te zmiany czekają również przedsiębiorstwa zajmujące się odpadami komunalnymi.
Musimy rozwiązać szereg umów cywilnoprawnych z tysiącami mieszkańców, bo do tej pory tak ten system funkcjonował w oparciu o umowy cywilnoprawne. Zaczyna się nowe otwarcie dla nas. Praktycznie zaczynamy od zera. Musimy wygasić naszą dotychczasową działalność czy współpracę z indywidualnymi klientami i rozpocząć ją z gminami.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego roku liczą się terminy na wdrożenie nowych zasad gospodarki odpadami przez gminy. Podatek śmieciowy ma wejść w życie pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Gminy są zobowiązane do zorganizowania odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy. Rada Gminy może postanowić w drodze uchwały, że odbieranie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości będzie również dotyczyło tych właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy. Wójt, burmistrz lub też prezydent miasta jest natomiast zobowiązany zorganizować przetarg na odbieranie odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, o których mowa w ustawie, albo też przetarg na odbieranie i zagospodarowanie tych odpadów. Każdy właściciel nieruchomości będzie płacił taką samą stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami. Właściciel nieruchomości to jest ktoś inny niż właściciel lokalu. I w efekcie to właściciel nieruchomości, a nie konkretnego lokalu mieszkalnego będzie zobowiązany uiszczać opłatę, czyli podatek śmieciowy. Za mieszkańców zatem spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych obowiązek ten będą wykonywali zarządcy tych obiektów. Stawkę opłaty ustala Rada Gminy. Dokonuje tego w drodze uchwały. Ustala stawkę opłaty, ale również dokonuje wyboru jednej z metod ustalenia tej stawki. Ustawodawca przewidział Cztery rodzaje metod. Jedna to zależna od liczby mieszkańców, inna zależna od zużycia wody, jeszcze inna zależna od powierzchni lokalu i czwarta metoda to naliczenia stawki opłaty od gospodarstwa domowego. Rada Gminy, określając stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, bierze pod uwagę liczbę mieszkańców zamieszkujących daną gminę, ilość wytwarzanych na terenie gminy odpadów komunalnych oraz koszty funkcjonowania systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Właściciel nieruchomości jest obowiązany złożyć do wójta, burmistrza lub prezydenta miasta deklarację. Ta deklaracja to będzie formularz, w którym będzie należało wypełnić i wpisać informacje dotyczące ilości mieszkańców, jeśli taką metodę ustali Rada Gminy. Na podstawie tej deklaracji będą potem wnoszone opłaty. Ustawa przewiduje sankcje za niezłożenie deklaracji w odpowiednim terminie. W przypadku niezłożenia deklaracji wysokość opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi będzie ustalana w drodze decyzji przez wójta gminy, burmistrza lub prezydenta.